Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dzisiaj będzie na filmiku airdrop. Jest do zgarnięcia tutaj, jak widzicie, dwieście dolarów nawet, także naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli ktoś pamięta, no to ostatni airdrop S-Funda oczywiście wypłacił. Kto sprzedał, ten sprzedał, słuchajcie. Ja wam mogę na ten moment pokazać tylko jego cenę, jaka w tym momencie jest, posłuchajcie. Gdy był rozdawany, to cena jednego wahała się od pięciu złotych, pięć złotych, trzy, pięć złotych, coś takiego było, prawda? Teraz warto sobie zerknąć. sto sztuk, dwa i pół tysiąca złotych. Kto trzymał? Gratulacje. My sobie wracamy dzisiaj do Berry Finance. No i jak widzicie, powstaje tutaj yy, farma na kontrakcie Binance Smart Chain. Także sobie dzisiaj takiego airdropika szybciutko zrobimy. Naprawdę bardzo prościutkie zdania z tego, co popatrzyłem, yy, można polecać. Dodatkowo za każdego poleconego są dwa B, yy, czyli można powiedzieć dwie pszczółki tak naprawdę. Yy, oczywiście zaczynamy sobie tutaj rozmowę z botem. Musimy dołączyć do grupy telegramowej, także dołączamy oczywiście, dołączamy do ich kanału z newsami. Włączone mam już tutaj powiadomienie, jak widzicie, sprawdźmy. I jak widzicie, wszystko się udało, także wklepujemy sobie teraz captchę. Sprawdzimy, czy pójdzie za pierwszym razem. Poszło, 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 także naprawdę bardzo fajnie. No i jak widzicie, jedno B to ma być cena pięć dolarów, z takiej ceny będzie startować. Zobaczymy, co z tego będzie tak naprawdę i jak to dalej sobie pójdzie. Nie można oczywiście tutaj oszukiwać w żaden sposób, ponieważ będą, będzie taka osoba oczywiście zdyskwalifikowana. Posłuchajcie, proste zadanka. Pierwsza my zrobione do kanałów dołączyliśmy. Musimy zafollowować ich tutaj na Twitterze. Także otwieramy sobie oczywiście Twittera. Musiałem się zalogować, ale już jesteśmy tutaj. Zafollowować na Twitterze, polubić i udostępnić ponownie post, oznaczyć trzech znajomych, no i dodać hasztagi. Czyli obserwacja, przechodzimy do, przechodzimy tutaj do przypiętego postu. Oczywiście dajemy serduszko. Serduszko dajemy. Polubić, udostępnić ponownie. Takie hasztagi trzeba wrzucić, także ja sobie je w tym momencie kopiuję, oznaczyć trzech znajomych, czyli klikamy sobie tutaj, Cytuj tweeta dajemy sobie. To jest po to, żebyśmy mogli dodać komentarz, bo gdy klikniemy sobie podaj dalej, no to wtedy podajemy to bez komentarza. W tym momencie oznaczamy sobie trzech znajomych. Ja sobie powiedzmy oznaczę tutaj yy, Majka Satoshi, yy, Phil Konieczny. Czy on ma konto? Jak on miał konto? Jest, Phil Konieczny. No i oznaczymy sobie jeszcze powiedzmy mm, powiedzmy, że oznaczymy sobie jeszcze Legio Business. Proszę bardzo, są trzy osoby. Są. Teraz pod spodem wrzucamy sobie te hasztagi tutaj i dajemy tweetnij. W tym momencie na naszym profilu pojawił się ten tweet. Wchodzimy sobie na nasz profil i jak widzimy podałem dalej, a tutaj w zakładce tweety i odpowiedzi mamy tego tweeta. Oznaczone są trzy osoby, są dorzucone hasztagi. No i teraz klikamy sobie kontynuuj i w tym momencie muszę wkleić mój yy, adres B E P dwadzieścia i teraz tak, to taki adres znajdziemy sobie w zakładce tutaj w MetaMasku. Gdyby ktoś nie wiedział, jak dodać sobie Binance Smart Chaina, to pokazywałem to w filmie, yy, gdzie odbieraliśmy airdropa S-Fund. I posłuchajcie, przechodzimy sobie tutaj, yy, Binance Smart Chain, kopiujemy do schowka to oczywiście i tutaj oczywiście wklejamy ten adres. Aha, zatwierdziło, ok. I teraz muszę, miałem lekką ścinę, ale, ale już rozumiem. Musimy sobie teraz wkleić tutaj nasz adres, tutaj, przepraszam, nazwę konta z, tele, z Twittera, przepraszam, bez małpy, czyli wklejamy. No i jak widzicie, zrobiłem tego airdropa. To jest mój prywatny y, reflink, który oczywiście znajdziecie w opisie, pierwsza linijka. Zapraszam wszystkich, mam nadzieję, że sytuacja się powtórzy tak samo jak było to ze Sfundem. No i posłuchajcie, tak naprawdę bardzo prościutkie zadania, szybko zrobiliśmy to. Tak jak mówiłem, dodatkowo dziesięć dolarów za każdego poleconego, no i nagrody będą rozdane na tutaj czwartego lipca, tak jak jest napisane. Także dzięki, że obejrzeliście, zapisujcie się do airdropa, no i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.